Nazywam się Paweł Holc, mam 29 lat. Jestem zawodnikiem Stomilu Olsztyn.
Jest to kronika mojego męża, Pawła. Staram się zbierać wszelkiego rodzaju wycinki z gazet.
Karierę robił Zbigniew Boniek i Grzesio Lato i Kazimierz Deyna, a my jesteśmy raczej takimi średnimi kopaczami ligowymi. Fajna brameczka. Chciałbym strzelać takich bramek jak najwięcej.
Paweł Holc jest zawodnikiem wszystkim zdyscyplinowanym, zawodnikiem doświadczonym, koleżeńskim. Jest to autentyczny, prawdziwy kapitan, który po prostu w trudnych momentach potrafi zespół zmobilizować. Sam od siebie dużo wymaga i nie tylko na boisku, ale i poza boiskiem. Chciałbym się takich piłkarzy mieć więcej w zespole.
Strzelę lewą ręką, to nie będzie moja.
Dobrze, strzelaj. 1-0. Całe moje życie to jest hobby, to jest piłka nożna i jeżeli mnie nie ma w domu, jestem na treningu, to przychodzę i najczęściej włączam kanał sportowy. Podziwiam tych ludzi, którzy no, grają naprawdę fantastycznie w piłkę. O 12 nie przyjdzie. No, one są w tym, w szafie. Masz? Dziękuję bardzo.
Proszę. Przeżywam to razem z nim i staram się być praktycznie na każdym meczu.
Dobre wycofanie do Holca. Holc i bramka!
Tak jakby człowiek miał lecieć za chwilę, uczucie takiego spełnienia. Trafienie do bramki przeciwnika to jest kropka nad i. Jedynie mi tego brakuje, że nie zagrałem w polskiej reprezentacji. I myślę, że będzie mi ciężko zagrać. Jest to takie jedno moje marzenie niespełnione do tej pory, mieć orzełka na piersi. Każdy z piłkarzy o tym marzy, także nawet mi się zrymowało. <laughs>